Witam bardzo serdecznie ponownie, no i co? Dzisiaj zagramy po raz drugi w Wystrzel Brainrota. Jak ktoś nie oglądał jeszcze pierwszego odcinka, to zapraszam serdecznie. Na początku może kupmy sobie trochę tych podłóg po prostu, żebym miał ich więcej. Dobra, tyle wystarczy, na spokojnie. I skaczemy. Nie pamiętam, jak to najlepiej kliknąć, ale chyba teraz. Idealnie, almost perfect. I jak daleko polecimy? Okej. 500, 600, 630 tysięcy. No dobra, to naszym celem na dzisiaj jest może 5 milionów? Zależy, jeszcze nie wiem, ale z 5 milionów wydaje się być ok. Jeszcze raz skoczmy, żebyśmy mieli nowego Brainrota.
Sahur.
Teraz! Jeden, aj, znów prawie idealnie, ale to nie jest idealnie jeszcze. I znów będzie teraz, oj, 629, ok. I teraz już nas powinno być stać na nowego Brainrota. Jak on się nazywa?
Ta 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 sahur.
Ta, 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 Sahur. Zobaczcie, jak on wygląda. O, zaraz będzie Glorbo Fruttodrillo. Czyli mój ulubiony ze wszystkich. To jest najlepszy brainrot moim zdaniem.
Ta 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 sahur.
Właśnie, napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony. Aj, teraz słabo powinno chyba być. Ale dobrze lecę. 500, 600, 700, okej. Nawet jest okej, nawet jest okej jak 700. Czy nas stać już na to? Nie, 1,8 miliona. To kupmy może... O to kupmy. Tu jest jakieś koło fortuny. O, kręcimy, zobaczmy, co będzie. Nie chcę kupować więcej. Zobaczmy, co tutaj będzie. Plus 10 leveli! Zobaczcie sami. Plus 10 leveli, czyli chyba jestem na wyższy... Nie wiem, co się zmieniło, ale chyba dobrze.
Ta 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 ta
Teraz jeden... Aj, no to nie jest dalej to perfekcyjnie. Ale dobrze, lecimy 700, 800. No już mamy prawie milion, więc 5 milionów wydaje mi się, że my na spokojnie dzisiaj zrobimy. Też przypominam, teraz odcinki będą trochę rzadziej w tygodniu. W tym, ale wszystko napiszę wam na społeczności. Wszystko wam na spokojnie napiszę na społeczności. I co teraz kupić? Przecenę tego. XP each level gives you. Wydaje mi się, że może Brainrot Speed, ale nie wiem. Albo weźmy wszystko w zarabianie. Staniemy się mega, mega bogaci. Patrzcie, weszliśmy wszystko w zarabianie i zobaczymy, ile teraz zarobimy.
ta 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 sahur.
3, 2, 1. No nie, no dobra, to jest jakiś żart, co ja robię? Co ja w ogóle robię? Dobrze? O, 700 i tak, 800 metrów prawie. I stać nas jeszcze na upgrade Brainrota na następnego. Jaki teraz będzie? A, Glorbo Fruttodrillo.
Glorbo
I zaraz będzie... Co to jest? Czy ktoś mi napisze, co to jest za Brainrot? Ja go pierwszy raz widzę, co to ma być.
Glorbo frutto
I teraz, o teraz, aj, impressive tylko. Leci, leci. O, teraz już milion, wydaje mi się, że na spokojnie będzie może więcej. Tak, 1 200 000, 1 200 000 jest nawet nieźle.
Okej, ile pieniędzy? Stać już nas na następnego. No to papa Glorbo Fruttodrillo, bo kupujemy takiego.
Macachini, bananini.
Makakini Bananini, co to jest? Ja pierwszy raz takie coś w ogóle słyszę.
Bananini.
1,09 i ile teraz będzie? Milion... Okej, 1 500 000. Nie tak dużo nam brakuje do tych 5 milionów. Kupmy sobie za wszystko teraz podwyższenie chyba. To jest chyba podwyższenie, jak mi się wydaje. Tyle, tyle, tyle. Dobra, tyle. Zostawimy sobie tą resztę i zobaczmy, jak teraz daleko.
Bananini.
O, perfekcyjnie! Czy to może już być 5 milionów? Zobaczcie sami, milion, dwa. Nie, dobra, to będzie 2,5 chyba. 2300, okej. I tak jest mega dobrze, ale mogłoby być i tak lepiej. 4 miliony czy w tym momencie mamy na kolejny upgrade? Nie, nie mamy. Co to jest? Bobrito Bandito chyba? Nie mam pojęcia, jak się... O, perfekt. Okej, obstawiam 2600. A nie, będzie też 2300, bo chyba... To chyba wtedy też dam perfekcyjnie. Aj, zobaczcie, wtedy dalej doleciałem. I mam level upgrade'u, ale to nie potrzebuję. Kupmy to. I zaraz będzie Bombardilo Krokodilo. Oj, to bardzo dobrze. I teraz Bobrito. Bobrito, leć! Okej, dwa... Będzie 2 i 600. O, 3! Zobaczcie sami, to już jest 3 miliony, a mam zrobić jedyny, co mam zrobić, to 5. Może nawet więcej spróbujemy, ale 5 to jest taki minimum. Dobra, kupmy sobie upgrade Brainrot Speeda. I nie stać nas jeszcze na to, to kupmy sobie dwa razy podłogę. I czemu tu nie mam cały czas drugiego świata?
Bobrito Bandito.
Bobrito Bandito! Almost perfect. Niestety nie perfekcyjnie, ale jest dobrze, lecimy! Oj! Jeszcze, jeszcze kawałek. Przeleciałem nowy rekord, papa! 3,3 miliona, okej, to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik. I stać nas już na Bombardilo Krokodilo i zaraz będzie Burbaloni Loliloni.
Bombardino crocodilo. Bombardino.
Let's go, zobaczmy, jak daleko teraz! Perfekt! Oj, to będzie chyba 5 milionów, czy to będzie... Nie, to nie będzie, to będzie 4800. Nie, 4300, to nie, to jeszcze troszkę brakuje. Ale zobaczcie sami, ten Bombardilo Krokodilo naprawdę dał dobrze. Czy stać nas na kolejny upgrade? Nie stać. To jeszcze jeden z Bombardilo Krokodilo.
Bombardino crocodilo.
Zapraszam! Znów perfekcyjnie, to będzie znów tak samo bardzo dobrze. Ile? A może nawet więcej, bo nie pamiętam, co wtedy było. Gdzie jest rekord? Oj! Nie, nie ma jeszcze rekordu kolejnego.
I mam 15 milionów, a to kosztuje 14,5. Mam Burbaloni Loli Loni, a zaraz będzie Mateo. Mateo zaraz będzie, dobrze. Ale wygląda Burbaloni Loli Loni i teraz P almost perfect. Ale to chyba będzie i tak kolejny rekord. Ile teraz będzie? 4... 5 milionów! Zrobiliśmy to! Dobra, to naszym celem jest zrobienie tak z 8. 8 milionów, wydaje mi się, że to jest nowy cel. Nowy cel 8 milionów. Level max? Nie, ja nie chcę. Co się dzieje? Zrobiliśmy max, przeszliśmy gierkę. To nie, no to 8 milionów, żeby całą mapę przelecieć. Nie wiem, jak to mamy zrobić, bo przeszliśmy gierkę. A, tu mamy rebirfy! Okej, to na następnym odcinku sobie zrobimy te rebirfy, ale... A właśnie, sami napiszcie, czy chcecie następny odcinek z tej gierki, bo ja w sumie nie wiem, ale te rebirfy pasuje zrobić. Zróbmy za całą kasę. Za całą kasę kupmy piętra. Oj, 700. Stać nas jeszcze, stać nas jeszcze. Dobra, wszystko, wszystko wydaliśmy. Zobaczymy, czy przelecimy całą mapę perfekt. No, musimy przelecieć. Czy będzie 8 milionów? Czy będzie... Oj! Nie, no chyba musi być 7, 300, 8. 8! Udało się idealnie, brawo! Przeszliśmy całą mapę, zobaczcie, jesteśmy w kolejnym biomie. I gdzieś poszedłem. Jednego winka zdobyłem, zobaczcie sami. Co tu się dzieje? Tutaj nic nie ma. Dobra, ostatni skok, tylko wydamy wszystko na te pieniądze. Wydamy wszystko na pieniądze i zrobimy ostatni skok. I czy uda nam się zrobić z 10 tysięcy metrów, czy nie? Łez, 10 milionów metrów. Dobra, wielki skok, muszę na perfekt dać, perfekt, idealnie. I dobrze, ostatni skok, zobaczmy. Jak będzie 8 milionów tego, to zostawiacie lajka, umawiamy się. Czy jest 8 milionów? Udało się, 8 milionów, więc co? Po prostu zostawcie lajka, ja tu zdobywam winka. Najbliższy odcinek kiedy? Jeszcze nie wiem kiedy, ale zobaczcie na społeczność, tam na pewno już to piszę. I co? Do zobaczenia, elo, siema!